Ustawiam się w pozycji dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt ze stopami na ścianie oraz na lekkim podwyższeniu. Głowę opieram na ręce. Następnie reguluję swój oddech poprzez długi wydech, który angażuje mi delikatnie brzuch i unosi tułów tak, aby nie leżał on bezwładnie na ziemi. Więc raz jeszcze spokojny wdech nosem, długi wydech ustami, który angażuje mi brzuch. Następnie w tej pozycji delikatnie podwijam miednicę i wbijam lewą stopę w ścianę poprzez pchanie bezpośrednio do tyłu. Następnie w tej pozycji wysuwam prawe kolano przed lewe, wówczas moja miednica się delikatnie obraca. Utrzymując tą pozycję cały czas reguluję oddech poprzez długi wydech ustami i spokojny wdech nosem. Następnie, nie tracąc pozycji miednicy, nie tracąc pozycji brzucha, zaczynam delikatnie rozciągać gumę. Prawa stopa przyklejona jest całościowo, szczególnie duży palec i pierwszy punkt podparcia. Utrzymuję pozycję w rozciągnięciu i oddycham. Zaczynam czuć swój prawy pośladek, który pracuje mi w rotacji zewnętrznej. Bardzo ważne, żeby odczuwać jego dolną część, a nie górną. Jeżeli odczuwam górną, resetuję pozycję i raz jeszcze podwijam miednicę, uruchamiam brzuch, wysuwam prawe kolano przed lewe, stopy są przyklejone, powolutku rozciągam gumę i oddycham. Cierpliwie czekam, aż zacznie działać dolna część, w tym przypadku prawego pośladka.